Dlaczego na przykład nie poczekaliście jeszcze, nie wiem, 4-5 lat, nie? Nie wiem, skończyć studia, no tak jak rodzice wszystkim powtarzają. Skończcie studia, znajdźcie pracę, ustatkujcie się wtedy dopiero, nie? Wyście zrobili inaczej. Dlaczego?
Najprostsza odpowiedź na to pytanie jest taka, że mieliśmy to szczęście, że już na tym etapie życia spotkaliśmy siebie, pokochaliśmy się i zauważyliśmy, że ta relacja jest dla nas bardzo ważna, zainwestowaliśmy w nią dużo czasu, dużo zaangażowania i w pewnym momencie, <clears throat> kiedy Maciek poprosił mnie o rękę i się zaręczyliśmy, to już nie było na co czekać. Trochę tak jest, bo wyszliśmy z takiego założenia, że skoro się kochamy i że skoro chcemy postawić tą naszą relację na pierwszym miejscu, to teraz na co czekać?